Witam Was w kolejnym filmiku. Teraz pokażę Wam, gdzie zarabiam. Pod jednym z filmików ukazał się komentarz, jak ty na to wszystko zarabiasz. Pierwsza, pierwsza rzecz, nie pierwsza rzecz. Mm, pierwsze miejsce, gdzie zarabiam, jest to trudny loch malp. W trudnym lochu znajduje się Lord Malp, z którego można dropnąć kamień duchowy yy, lub zioło z trudnych małp. Kamień duchowy, jak każdy wie, jest coś wart. A zioła można każdemu sprzedać. Każdy potrzebuje, jak ktoś konia nie karmi. W, w lochu, po to, po co przychodzę, są to medale konne. W godzinkę można ich nadrobić. Oczywiście z rękawicą złodzieja, jak widzicie, mam tutaj z item shopu jeszcze na godzinę. Można ich wydropić około pięćdziesięciu. Do trudnego lochu małp wystarczy czterysta defa, piętnaście K P Z i buff po trzydzieści procent. Ym, medale konne, zioła z trudnych małp, kamienie duchowe, bodzie dropią tutaj ładnie. I do tego jeszcze marmury poliformii czasem dropną, więc można je sprzedać. Aha, do tego jeszcze dochodzi krew małpy, która jest potrzebna do misji. Jak nam dropnie jedna krew, yy, przekładamy ją na inną postać lub wyrzucamy na ziemię, bo gdy mamy jedną krew w ekwipunku, druga nam nie dropnie. Następne miejsce, gdzie zarabiam, yy, są to metki. Biję metiny pięćdziesiąte piąte i sześćdziesiąte piąte levele. Naprawdę z nich jest fajny drop. Czasem kamyk, Q, K D. K D plus zero, jeden, dwa zbieram na przetopy. K D plus cztery oczywiście sprzedaję. I do tego na górze Sochan z metinów sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć można dropnąć matowe lody, futre Yeti plus, to można je ładnie sprzedać. Jak mi będzie tak lekko przycinało, to będzie znaczyło tym, że będę się bufał.
I jeszcze jedno. Ym, jak była tombola, poszczęściło mi się, wygrałem główną nagrodę dnia. Były, było to tysiąc smoczych monet. Dla potwierdzenia pod koniec filmiku wrzucę, yy, wrzucę screena. Kolejne miejsce, w którym zarabiam, jest D T. Yy, zabieram się z innymi. Oczywiście pomagam tam coś. Ym, do tego pamiątki po demonie z plusem i bez. Bez plusa oczywiście dla siebie. Z plusem selam, ładnie schodzą. I oczywiście jakieś itemki na kowala. To w D T można zarobić tak szczerze od dziesięciu K K do ośmiuset. Jak stalka wejdzie na plus dziewięć, wtedy można ładnie zarobić. Teraz się pobufam. Dobrze, już jestem. I następne miejsce, y, następne, nie następne miejsce, tylko następny sposób, na, w którym zarabiam i jak dla mnie tym sposobem najwięcej zarabiam, jest to kup taniej, sprzedaj drożej. Mm, Jak y, chodzę po M jeden, y, szukam jakichś, mm, patrzę po sklepach, szukam jakichś itemków lub coś, kupuję, kupuję je taniej i sprzedażę, sprzedaję je drożej, prosty sposób. Lub jest jeszcze jeden, jak mam, jak chcę coś sprzedać, to nie sprzedaję tego za yangi, tego pierwszego itema, którego mam, nie sprzedaję za yangi, tylko się wymieniam na przykład za dwa inne lub, lub nie wiem, jakieś itemki, za inne oczy. Za inne itemki i wtedy je sprzedaję w sklepiku za yangi. Wolę się wymienić niż sprzedać za yangi. Wie, ach, trochę to skomplikowane, ale taki sposób mam. Jak dla mnie przynosi największe zyski, bo tutaj w lochu map można za godzinę wyciągnąć około stu K K. W godzinkę z pięćdziesiąt medali, yy, może yy, jakiś marmurek, yy, z lorda może kamień duchowy, do tego zioło z trudnych małp. Najlepiej przyjść tam, przyjść tutaj sobie mentalem, z silnym, z wierzchowcem i normalnie można sobie tutaj dropić. Mam pięć sposobów, na których zarabiam. Są to trudny loch malp, metki, D T, kup starzej, kup taniej, sprzedaj drożej. No i do tego są eventy, oczywiście tombola, szkatułki blasku księżyca i inne. W tym filmiku to na tyle. Dzięki, na razie.